Cześć wszystkim, z tej strony Biker Arturito się kłania i dzisiaj taki krótki odcinek, mianowicie zajmiemy się tym uchwytem na bidon, no bo jest to taka totalna prowizorka, rama, przypomnę, jest karbonowa w Kajlisie S O T osiemdziesiąt i to jest przykręcone, no powinno być wyżej, ale ze względu na to, że mam torbę bikepackingową tutaj, tak naprawdę, no to ten bidon mi nie wchodzi, nie wchodzi w żadnym wypadku. A konkretnie zobaczcie, co tutaj się dzieje. Czyli tak, jak wpinam fidlocka, jest raz, rzucam tutaj kolejny i teraz idąc dalej mam torbę Crosso, no to wtedy wchodzi mi to optymalnie, prawda? Gdyby to było wyżej, czyli zamontowane gdzieś mniej więcej w ten sposób tutaj. No i tak jak widać, no ta torba nie ma tutaj racji bytu. Tutaj na tym fidlocku już ledwie co się mieści. Bidon o pojemności osiemset mililitrów, tutaj siedemset pięćdziesiąt bodajże. No i taką prowizorkę zrobiłem. Wcześniej była tutaj też trytrytka założona, ale zauważyłem, że to nie działa zbyt dobrze. Poza tym, jak jest to ściśnięte trytrytką, no to wiecie, może być problem z ramą. I dlatego zakupiłem tutaj taki produkt Topeaka, czyli to jest taki konwerter Cage Mount Extender, a czyli dzięki temu prawilnie będzie można przesunąć linię trzymania bidonu w dół, właśnie bez takiej tutaj lipnej prowizorki, jak widzicie w tym momencie. I dzisiaj pokażę Wam, jak to się montuje. Ja wiem, że to jest nic wielkiego, no ale może komuś akurat się przyda taka wiedza, czy to działa, czy w ogóle to ma sens, więc na swoim przykładzie to wypróbuję. Jedziemy z tematem. Oprócz tego case'u w zestawie dostajemy tutaj też, jak się spodziewam, śruby do montażu tego ustrojstwa. No i tutaj jest też instrukcja, jak to zamontować. Może jakoś wyostrzymy, żeby też to było widać. Ok. No i czas to rozchlastać nożyczkami. Jest to aluminiowa część, nie jest to ciężkie. Cyk. Hop. No i cała tutaj tak naprawdę filozofia z tym produktem. No i tutaj te śrubecki. O, jeszcze dali coś takiego. No oczywiście musiało mi spaść. <laughs> No bo jakby inaczej. Wszystko mi ostatnio leci z rąk. I mamy śrubecki. Dwie sztuki. Dobra. Kolejny krok, czyli odkręcamy to badziewie.
No i w dalszym kroku odkręcamy również tą śrubę. Jak ją odkręcę, to rzecz jasna, wszystko to przedmucham powietrzem, wyczyszczę i odtłuszczę. I jedziemy z powietrzem. Okidoki. Dobra, i wjeżdża alkohol izopropylowy. Cyk. I czyścimy. Oczywiście nie dałoby mi to spokoju, jakbym nie zrobił jeszcze takiego myku. Czyli alkohol na wacik. I tutaj jeszcze to przeczyszczam. No, coś wylazło brudnego. Właśnie o to chodziło, żeby to ogarnąć. Dobra, jeszcze raz przedmuchamy powietrzem. No i temat tego mamy tak naprawdę z głowy. Dobra, i następny biorę extender i wrzucam tak wstępnie te śruby tutaj. Raz. No tu idą te dłuższe śrubki. Chociaż nie wiem, czy nie są za krótkie. Zaraz zobaczymy. Nie, spoko, łapie gwintu wystarczająco. No i ze względu na karbon, no to tutaj wiadomo będzie potrzebne dokręcenie z odpowiednim newton, momentem. I okidoki, mam ustawione cztery niutonometry i kręcimy. Pierwsza poszła. Dobra, i próba jeszcze na tej. Czy wszystko bangla? Dobra, i jeszcze ostatnia tu. Wiadomo, te siły się rozkładają. Dobra, mamy to. Hop.
Dobra. I jeszcze tutaj. No nie ukrywam, spodziewałem się, że będzie jeszcze niżej w stosunku do tego, co było wcześniej. No ale nie można mieć wszystkiego. Zobaczymy zaraz. Jeszcze wyroku żadnego nie będę tutaj wystawiał na to. No tutaj wiadomo, metal do metalu, ale zrobimy to również, żeby siły się równomiernie rozkładały. Dobra. I montaż mamy zakończony. Zobaczmy, jak to wyjdzie teraz w praniu. Czyli tak, ładujemy fidlocka. No tutaj to nie wpłynęło w żaden sposób na funkcjonowanie, więc tutaj jest zachowane jak trzeba. Tutaj bidonek wchodzi nam elegancko. Ale jeszcze patrząc na to, jak to siedzi tutaj, wyciąganie, no zdecydowanie lepiej jak na jednej śrubie i na trytrytce. No teraz cicho jest. Wcześniej coś tam strzelało w tej, w tym aluminiowym. Wcześniej strzelało coś w tym aluminiowym uchwycie na bidon. Teraz mamy wszystko prawilnie. No mogło być trochę niżej. Spodziewałem się, że jednak będzie ta konwersja bardziej tutaj. Ok, i mamy efekt finalny. Tak jak widzicie, ten fidlock wchodził jak wchodził. Znaczy tutaj tej, tego paska nie zakładałem, bo tutaj trzeba poprzeciągać, więc no to jest kosmetyka. Ważne, żeby tutaj było dociągnięte do samej góry i tak jest. I co my tutaj widzimy? No tak naprawdę myślę, że jest spoko. Mogło wiadomo być lepiej, ale przynajmniej no nie, nie buja się to na boki. Cyk, cyk. Da się wyjąć. To jest, to traktuję jako bidon rezerwowy, czyli najpierw piję z bukłaka, później leci fidlock, a to jest tak naprawdę ten trzeci bidon, którym uzupełniam płyny. Gdzieś tam jak staję na przerwie, no to z niego korzystam, żeby zbyt często nie wyciągać, no bo wtedy to się wszystko mi na tym starym systemie drutowanym gibało. Teraz jest lepiej i pewnie będę wcześ-, częściej z niego korzystał. Jeszcze zobaczymy na innych bidonach, jak to funkcjonuje. Dobra, mamy bidon litrowy. No nie ma szans, no to on się tutaj nigdy nie mieścił. No, jeśli bym jeździł bez tej torby, to wtedy ma to sens. I tutaj mamy kolejny bidon, taki siedemset mililitrów. I też wchodzi, wszystko gra.
Więc w sumie no, dopiero wyjdzie w praniu, jak będę jechał, ale już widzę, że ładnie się to prezentuje. Co do kosztu samego tego konwertera, no to, to nie są jakieś duże pieniądze. Można zacząć od MyFriendów, czyli zakupu z Temu, czy tam z AliExpress za około dwadzieścia parę złotych. Albo można pójść na łatwiznę, tak jak ja poszedłem i nie czekałem na długą przesyłkę. Zapłaciłem za tego Topeaka pięćdziesiąt pięć złotych bodajże. No i co? I w sumie fajnie to wygląda, łatwo się montowało i w ramach takiego podsumowania szybko to się to robi, daje to funkcjonalność, jeśli jeździmy na, jeździmy na bikepackingu. Jeśli mamy na przykład mniejszy bidon pięćset, czterysta, czterysta pięćdziesiąt, no to też wtedy to wpływa na jakość. Co prawda no nie, nie trzeba byłoby wtedy tego konwertera, ale gdyby ktoś chciał tutaj włożyć mniejszy bidon, no to tym bardziej ma więcej powierzchni do zagospodarowania. A jak będzie się sprawował dalej, no to zobaczymy w praniu. Ja tymczasem dziękuję Wam pięknie za spędzony czas. Z rowerowymi pozdrowieniami, trzymajcie się ciepło. Cześć, Biker Arturito.